Co dalej ze Starówką w Łomży? Chcielibyśmy się dzisiaj wspólnie zastanowić na tym spotkaniu organizowanym przez Urząd Miasta i Ośrodek Wspierania Organizacji Pozarządowych.
Konsultacje mają na celu to, abyśmy mogli usłyszeć Państwa zdanie, abym mógł usłyszeć Państwa propozycje. Jaką funkcję pełni Stary Rynek?
Robiąc taki wywiad z mieszkańcami osiedla, 80% moich rozmówców optuje za powrotem do przeszłości, do tego, co było. To znaczy fontanna, alejki, drzewka.
Przy projektowaniu rynku w Łomży kierowałem się tu akurat wytycznymi, które dostaliśmy z urzędu, w ustaleniu z konserwatorem. No jakby było kilka spraw takich imponderabiliów projektowych. Pierwsza rzecz to uporządkowanie przestrzeni, żeby ona stała się miejscem spotkań mieszkańców i wizytówką miasta, takim garniturem dla mieszkańców i dla przyjezdnych. Następnie wprowadzenie funkcji centrotwórczej, bo jak widzimy, uciekają mieszkańcy i funkcje z centrum. Kolejny punkt to wprowadzenie elementów małej architektury upamiętniających historię, takich jak pomnik księcia Jana, była wcześniej też Góra Szklana z legendą Jelonka Łomżyńskiego, plus ukłon w historię, odkopanie fundamentów po starym ratuszu łomżyńskim i tam zrobienie takiego interaktywnego skansenu archeologicznego. Jakby kulminacyjną sprawą było zagospodarowanie hali targowej i wprowadzenie tam funkcji godnej tego miejsca i rewitalizacja tej hali.
Architektura to jest brzydactwo, ta hala. Szpeci w ogóle rynek. Lokalizacja tego budynku w tym miejscu. Ja bym <laughs> za rozwaleniem tej hali po prostu.
Ludzie starsi, którzy tutaj zamieszkują, boją się dyskotek w hali. To jest argument, który bardzo często się przewijał w rozmowach. Po prostu chcą spokoju. Pomysł na halę 80% to jest oddanie hali w ręce kultury. Ośrodek kultury czy dom kultury, który by w jakiś sposób tutaj tą naszą starówkę ruszył, no bo podejrzewam, że młodzież by przychodziła. A jak młodzież, to i rodzice, to znajomi.
Mamy w tej chwili do samej hali wstrzymane prace. Rynek miejski jest w trakcie przebudowy, choć zostawione zostały elementy przy samej hali. Jak ja odczytuję to spotkanie? To dla mnie taki trochę Majdan kijowski w Łomży zrobiony, głos demokracji, ale naprawdę lubię tą demokrację, bo to mi się kojarzy z prawdziwą Solidarnością, Solidarnością z lat 80. i z słuchaniem obywateli.
Proszę zauważyć, że wszystkie komunalne kamienice zostały odnowione. Pozostałe są prywatne. A więc zachęcałbym, prosiłbym prywatnych właścicieli, aby również jak gdyby dorównali do nas. Myśmy opracowali jednolity taki projekt renowacji tu kamieniczek właśnie pod filarami, jak mówi się popularnie. Jest projekt gotowy, jest dobrze przygotowany przez architekt plastyk.
Wydaje mi się, że powinniśmy przy zagospodarowaniu Starówki i w sensie elewacji wykorzystać potencjał, jakim jest środowisko plastyczne Łomży. Takim dobrym przykładem właśnie też jest Białystok, który w latach jeszcze 70. zagospodarowywał całe centrum. To się działo przy okazji dożynek, które odbywały się w Białymstoku tam w 70 którymś roku, ale wykorzystano mnóstwo różnych artystów, plastyków i oddawać, że tak powiem, pewne pola, pod nadzorem oczywiście konserwatora zabytków, żeby to nie był chaos i taka działalność dzika, że tak powiem, na elewacjach, ale żeby zrobić z elewacji taką swoistą galerię i pewnego rodzaju salon sztuki, taki na zewnątrz.
Od ulicy Radzieckiej poprowadzenie do portu ulicy Żydowskiej, odtworzenie jej. Po prostu jest tam tyle ważnych miejsc do wyeksponowania i będąc na Dorożce w latem widziałem, że całe rodziny maszerują, to maszerują Wodziwodzką, to tam opłotkami, nie wiadomo jak. A to z góry na dół trzeba im umożliwić spacerowanie, dwa, widać całą Dolinę Narwi.
W dniu dzisiejszym skierowałem do Rady Miasta wniosek na kwotę 1 miliona złotych, abyśmy jak najszybciej przystąpili do renowacji, przebudowy takiego pięknego pasażu spacerowego, jakim są kamienne schody. Aby ze Starego Rynku można było po odnowieniu, bo to jest zabytek, przespacerować się na bulwary i z bulwarów tą drogą wracać na Stary Rynek.